Cześć, serdecznie Was witam w kolejnym odcinku moich ulubionych miejsc w Biblii. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali sobie o tym, kogo naśladujemy. Kiedy decydujemy się na naśladowanie Pana Boga i Jego wartości w naszym życiu, zdecydowanie może to być najlepszy sezon w naszym życiu. A zatem jak żyć? Każdy rodzic pragnie uczyć swoje dziecko podstawowych czynności. Na początku uczy dziecko, jak jeść, jak samemu się ubierać, uczy później, jak jeździć na rowerku, uczy liczyć, uczy również, jak komunikować się z rodzicami, czy też grzecznie bawić się z rówieśnikami. Dzieci nie będą zbyt chętnie nas słuchać, natomiast bardzo chętnie będą nas naśladować. A jak to jest w przypadku naszego chrześcijaństwa? Dziś właśnie chciałbym powiedzieć troszeczkę o naśladowaniu. Naśladujcie Boga jako ukochane dzieci. Żyjcie też w miłości, podobnie jak Chrystus. On nas ukochał i dla naszego ratunku dobrowolnie złożył siebie Bogu na ofiarę, niczym piękny zapach. Pan Bóg kocha nas niczym ojciec swoje dziecko. W sytuacji, gdzie ziemski rodzic, jakim ja również jestem, staje się wzorem dla swojego dziecka, mamy do czynienia z sytuacją pomimo wszystko niedoskonałą. Przecież każdy człowiek jest ułomny, a niedoskonałość jest częścią naszego życia tutaj na ziemi. Każdy ziemski rodzic pragnie przekazać swojemu dziecku jak najlepsze wzorce po to, żeby zdrowo dojrzało, aby mogło też wykształcić się i stać się mądrym też, a przede wszystkim dobrym człowiekiem. Wielu chrześcijańskich rodziców wkłada również dużo swojego wysiłku i serca w to, aby przekazać dziecku wartości chrześcijańskie, aby uczyć dziecko o Bogu, aby modlić się z nim i wyjaśniać, dlaczego takie wartości jak dobro, miłość, szacunek są te, które warto właśnie naśladować. Tak samo jak w rodzinie, podobnie jest również w społeczeństwie. Bardzo chcemy naśladować celebrytów, polityków, społeczników czy osoby duchowne. Nie ma w tym nic złego. Kojarzy nam się to często z prestiżem, z uznaniem, z modą nawet. Problem polega na tym, że nikt z nas nie jest osobą doskonałą. Każdy z nas popełnia błędy. Akceptując taką osobę w całości, nie rozróżniając dobrych czy też złych uczynków, może się zdarzyć, że będzie to jak z pobieraniem oprogramowania z wirusem. I tutaj chciałbym może udzielić Wam drobnej rady. Nie musimy akceptować całego stylu życia i zachowań takiej osoby. Naśladujmy po prostu dobre uczynki, dobre wartości, dobre kierunki, bo w przeciwnym wypadku przy takim bezmyślnym kopiowaniu łatwo będzie o rozczarowanie czy nawet zwiedzenie.
No ale poczekajcie, poczekajcie. Czy to już wszystko? Jednak nie. Znajdujemy w Piśmie Świętym informację taką, jaką pozostawił nam apostoł Paweł. Apostoł Paweł, który całym sercem nawrócił się na wiarę Chrystusa, stał się jego uczniem i późniejszym też apostołem, pisze wprost o tym, aby naśladować Jego. A co pisze? Naśladujcie mnie, jak ja naśladuję Chrystusa. I tutaj apostoł Paweł wypowiada się o sobie, wydawałoby się nam nieco nieskromnie. Ale on też daje nam przy okazji bardzo dobrą radę. Jeśli chcesz naśladować kogokolwiek, to przyjrzyj się, czy on swoim zachowaniem naśladuje Chrystusa. Jeśli faktycznie wartości, słowa wypowiadane, uczynki są równe co do tych, które wykonywał Chrystus, wtedy możesz. Kochani, poznanie i znajomość Jezusa Chrystusa dla apostoła Pawła była czymś niewiarygodnie wielkim. Wielkim i większym od wartości jego własnego życia. Bo przecież poznać Chrystusa to nie znaczy tylko dowiedzieć się o Nim, czy też zgłębić wiedzę na Jego temat, ale to przede wszystkim spotkanie się z Bogiem, to przede wszystkim relacja, budowanie bliskiej społeczności z Jezusem Chrystusem. Jest to głęboka, zażyła relacja. Dla mnie bowiem życie to Chrystus. Teraz już wiemy, kogo możemy naśladować. Właśnie możemy naśladować Boga Jezusa Chrystusa. To On, kiedy przyszedł tutaj na ziemię, pozostawił nam relację z wielu wydarzeń, z tego, co czynił tutaj podczas swojej ziemskiej wędrówki. Życie to było pełne boskości, dobrych czynów, cudów, najróżniejszego rodzaju uzdrowień, ale było też pełne człowieczeństwa, współczucia, troski, okazywania serdeczności i miłości. Było miejscem, gdzie Chrystus też przekazywał swoją naukę społeczeństwu. Było też miejscem, w którym Chrystus mógł pozostawić dzieło zbawienia, które dzięki łaskawości i miłosierdziu Pana Boga dotarło do nas, do naszego pokolenia w dwudziestym pierwszym wieku. Dlatego, że Chrystus, chodząc po ziemi, był sto procent człowiekiem, sto procent Bogiem, szczególnie biorąc pod uwagę właśnie ten wymiar człowieczeństwa, Chrystus staje nam się bardzo bliski. On przecież chodząc tutaj po tej ziemi doświadczył tego wszystkiego, czego i my, będąc ludźmi, doświadczamy, z wyjątkiem grzechu. Dlatego właśnie naśladowanie Jezusa Chrystusa nie jest opatrzone żadnym ryzykiem. Z omawianego dzisiaj fragmentu, który przeczytałem na początku tego filmiku, możemy dowiedzieć się o tym, że Jezus Chrystus z miłości oddał swoje życie w ofierze po to, żebyśmy my mogli stać się wolni, po to, żebyśmy my mogli być zbawieni i mogli doświadczyć ratunku od Boga. Zrobił to całkowicie z dobrej woli i z ogromnej, ogromnej miłości do nas. W ten sposób spłacił nasz dług, a wszystko to, co zrobił, może stać się aktywne w moim i w twoim życiu wtedy, kiedy podejmiesz decyzję i z całego serca uwierzysz w Jezusa Chrystusa i wtedy doświadczysz prawdziwej relacji z Bogiem. Dlatego właśnie On jest naszym najwyższym wzorem. To Jego możemy naśladować, od Niego możemy się uczyć. Tego właśnie Jezusa Chrystusa, który nie tylko umarł, ale zmartwychwstał, który żyje dzisiaj i dziś jest dla nas mądrością, jest dla nas radością, jest dla nas wewnętrznym spokojem, przynosi nam sprawiedliwość, dobroć, miłosierdzie, łaskawość. Od Niego właśnie możemy się uczyć tych najlepszych cech związanych z miłością, bo przecież Bóg jest miłością. Zawsze mamy wybór. Biegamy zwykle za czymś niedoskonałym. Biegamy za przyjaźniami, za biznesem, za pieniędzmi, przyjaciółmi, kulturą, rodziną, a może tradycją. Wszystko to jest oczywiście bardzo dobre, natomiast żadna z tych rzeczy nie jest sama w sobie w istocie doskonała. Kiedy spotykamy się z Chrystusem, nagle wszystko to, co dotąd było dla nas najważniejsze w życiu, w tym momencie staje na drugim miejscu, ponieważ tym, który jest najważniejszy, tym, który przynosi nam zbawienie, jest właśnie Pan Bóg. Sam Pan Jezus również wypowiedział się na ten temat, co oznacza naśladowanie Go. Powiedział o tym, że jeśli ktoś chciałby Go naśladować, to żeby wziął swój krzyż i niósł go codziennie, aby zapierał się siebie samego. W ten sposób będzie mógł Go naśladować. No właśnie, czasem trzeba zrezygnować ze swojego egoizmu, czasem trzeba zrezygnować ze swoich pomysłów, ze swoich rozwiązań, ze swoich prawd, na korzyść tego, który jest Bogiem, na korzyść tego, który stworzył przecież cały świat, który nas kocha i który przynosi nam najwspanialsze rozwiązania dla naszego życia. Są to zbawienie, są to wolność, są to doświadczenie miłości, przebaczenia, pokoju, radości, akceptacji. To wszystko mamy dzięki Chrystusowi. Jezus Chrystus powiedział o tym, że jesteśmy Jego przyjaciółmi, że jeśli wierzymy w Niego i jeśli wyrażamy zgodę, zgadzamy się z tym, aby Jego wola działa się w naszym życiu, automatycznie stajemy się Jego przyjaciółmi. Czy to nie jest piękne?
Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeśli czynicie to, co wam przykazuję. Drodzy słuchacze, i kończąc już, chciałbym zachęcić was do tego, abyście przede wszystkim, ponad wszystko, naśladowali ten doskonały i niedościgniony wzorzec, jakim jest osoba Jezusa Chrystusa. Ale nie chodzi tylko o to, żeby jakoś mechanicznie naśladować Go, Jego uczynki, Jego zachowania. Czy to znaczy, że mamy dzisiaj chodzić w sandałach, w długich sukniach, z torbą na ramieniu? Oczywiście nie. Nie chodzi o naśladowanie rzeczy zewnętrznych. Chodzi o naśladowanie wartości i tego, co jest prawdziwą istotą chrześcijaństwa. W tym wszystkim nie zapominajmy, proszę, o tym, że najważniejszą sprawą jest sama relacja z Bogiem. Relacja z tym, który nas kocha, z tym, który nas uratował, tym, który daje nam życie wieczne, jeśli decydujemy się uwierzyć w Niego. Dlatego bądźmy uczniami, przyjaciółmi, Jego dziećmi i naśladujmy Go codziennie. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Zapraszam Was do kolejnych odcinków. Zasubskrybujcie i udostępniajcie. Dajcie łapkę w górę. Wciśnij tutaj dzwoneczek, jeśli chcesz subskrybować, a będziesz wtedy otrzymywać powiadomienia o kolejnych odcinkach. Życzę Wam wszystkiego dobrego i samych osiągnięć w naśladowaniu Chrystusa.